Dzisiaj trudny dzień, trudny dzień dla wszystkich Europejczyków. Większość liberalno-lewicowa przegłosowała większość dokumentów z pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć, a tak naprawdę zadecydowała o pieniądzach Europejczyków, zadecydowała, że sięga do ich kieszeni. Otóż przegłosowano przy aplauzie dokument mówiący o tym, że trzeba będzie płacić nie tylko za uprawnienia do emisji dwutlenku węgla poprzez energetykę, chemię czy też papiernię, ale również, że obywatele zapłacą wprost. W tak zwanym E T S dwa powiedziano, że będą płacić dodatkowy podatek za to, czym tankują swoje samochody, czy też podatek od tego, czym grzeją lub chłodzą swoje własne mieszkania. Wszystko to bez ładu i składu, a przede wszystkim bez policzenia, jakie to będzie miało skutki finansowe, nie tylko dla poszczególnych krajów członkowskich, ale przede wszystkim dla obywateli. Wojna wykorzystywana jest tylko po to, żeby jeszcze głośniej, mocniej i szybciej realizować politykę europejską Zielonego Ładu, która z Zielonym Ładem rzadko ma co wspólnego, natomiast na pewno buduje finansową zieloną bańkę.